Witam wszystkich. Oto motocykl Honda C R F trzysta L. Zupełnie nowy model, który w tym roku wszedł do produkcji. Został zakupiony w ubiegłym tygodniu Wrocław, ulica Olsztyńska sześć. Pozdrawiam całą ekipę Hondy za profesjonalną sprzedaż i miłą obsługę. Co chcę powiedzieć na temat tego motocykla? W ubiegłym roku przymierzałem się do zakupu C R F dwieście pięćdziesiąt L. Odbyłem gdzieś tam po laskach jazdę próbną. No musiałem powiedzieć, z przykrością musiałem przyznać, że to był motocykl trochę za słaby, nie spełniał takich moich oczekiwań. Po prostu nie miał tego czegoś, tego powera. Tutaj konstrukcja, bym powiedział, bliźniaczo podobna, przynajmniej po zewnętrznej stronie, aczkolwiek moc, naprawdę, naprawdę moc tutaj już drgnęło to wszystko do przodu. Motocykl jest dosyć zrywny. Świetnie się tym jeździ po wszystkich leśnych szutrach, leśnych ścieżkach. Może nie jest to pojazd, który tak naprawdę jest do jakiegoś takiego powerowania jak cross w terenie, ale naprawdę świetnie się sprawdza do takiego szwendania się po lasach. Ta moc, która została tutaj podniesiona do dwudziestu chyba ośmiu, niecałych dwudziestu ośmiu koni, w zupełności wystarcza. Ostatnio byłem posiadaczem dwóch Hond C R F dwieście pięćdziesiąt w wersji X, to taka wersja enduro. Muszę powiedzieć, że były to takie motocykle, zależy jak kto uważa. Jak dla mnie były za bardzo narowiste, czyli one miały niby motocykle enduro, ale miały w sobie taką nutkę krosowo-, krosowości po prostu. Na każdą, na każde dodanie gazu reago-, reakcja była taka bardzo ostra. Tutaj ten gaz dodaje się łagodnie, natomiast motor naprawdę ma dużą moc. W porównaniu z dwieście pięćdziesiąt L jest ta moc tutaj wyraźnie wyżej odczuwalna. Przyspieszenie jest bardzo zadowalające. No i tak naprawdę motor, który spełnia moje oczekiwania. Uważam, że jest to doskonały pojazd. Patrząc tak na tle konkurencji, to jak już gdzieś to słyszałem, Honda chyba się pomyliła z ceną, jeżeli idzie o sprzedaż tego motocykla. Wiadomo, zawsze chcielibyśmy kupić jak najtaniej, ale te dwadzieścia cztery tysiące z małym haczykiem to tak naprawdę jest cena, za którą u konkurencji naprawdę nie mamy czego szukać. Wszelkiej maści bliźniacze konstrukcje, jeżeli w ogóle takie znajdziemy, bardziej o crossowatym charakterze, potrafią czasami kosztować dwa razy tyle. Zawieszenie jest tutaj naprawdę z górnej półki. Świetnie amortyzuje. Po prostu powiem tak, tak doskonałego zawieszenia jeszcze w swoim motocyklu żadnym nie miałem. Może dlatego, że jest to nowy motocykl. W ubiegłym roku byłem szczęśliwym posiadaczem nowego motocykla S W M trzysta R, który to sprzedałem po dwóch tygodniach. Też zawieszenie miał świetne, ale jakość silnika, jakość pracy silnika pozostawiała wiele do życzenia. Tamten motor też bym powiedział, pomimo tego, że to było trzysta R, coś tam koło trzydziestu pięciu, jakoś mocowo bardzo podobny do tego. Aczkolwiek konstrukcja silnika niby Husqvarny była, ale po tych stu dwustu kilometrach ten silnik już tak okropnie rzęził. Tutaj po prostu jedziemy i słyszymy tylko po prostu miałk tego silnika, czyli chodzi dosłownie, można powiedzieć, jak wiertarka elektryczna. No jest to w końcu Honda, która się specjalizuje w produkcji chyba najlepszych benzynowych silników na świecie. I tutaj myślę, że nikt się ze mną nie będzie spierał co do jakości silników Hondy, jeżeli mówimy o silnikach benzynowych. Jeszcze tutaj może powiem o kilku innych parametrach. Pozycja za kierownicą jest naprawdę świetna, wygodna. Podejrzewam, że w modelu Rally jest ta pozycja bardziej taka, yy, mo-, można jechać bardziej wyprostowanym i tak dalej, ale generalnie ten motocykl stwarza takie, takie wizualne wrażenie lżejszego, bardziej poręcznego. No jeżeli mówimy o takiej jeździe, gdzieś manewrowaniu po leśnych dróżkach, szutrach, no to lekkość prowadzenia tego motocykla przypomina jazdę rowerem. No po prostu tak lekko skręca. Gumy, które tutaj widzimy, oryginalne, fabryczne, świetnie dają sobie radę zarówno w terenie, jak i na asfalcie. Muszę przyznać, że na asfalcie ich przyczepnością też jestem dosyć zaskoczony, chociaż są to nowe opony, więc nie można im tutaj za bardzo ufać jeszcze, bo wiadomo, jakaś śliskość może się pojawić czy coś takiego, ale naprawdę nie buczą, nie huczą, świetnie tutaj się zachowują w terenie, w piasku po prostu też świetnie sobie radzą. Przez taką rzeczkę przejeżdżałem tutaj ze dwa razy to, to nie robi sobie najmniejszego problemu. Jakieś górki, wjazdy. Co do samej tutaj ergonomii, wyświetlacz i tak dalej, pokazuje nam tak naprawdę wszystko. Mamy A B S, wyświetlacz biegów, co jest istotną rzeczą. Każdy bieg nam tutaj, o, został na trójce. Wyświetlacz biegów, mamy obroty, oczywiście tutaj obroty mam troszkę w tym momencie zjechane przez serwis, żeby nie przekraczał stu dwudziestu na godzinę na szóstym biegu. Raz sobie pozwoliłem, ale od razu odcina, więc można ustawić sobie więcej, no ale motocykl jeszcze jest na dotarciu, więc tutaj nie będziemy szaleć. Jest po prostu, no trzeba dbać, trzeba dbać, więc jak będzie się dbać, tak będzie motocykl służył długie lata. Amortyzacja po prostu jest tutaj tak mięciutki ten motor, na niego jak się wsiada, od razu się czuje, że ten motor przysiada. Większość motocykli, miałem takie Hondy, które, które, o których tu wcześniej wspominałem, raczej charakteryzowały się twardym zawieszeniem, bardziej takim crossowym. Nie tego oczekiwałem od motocykla typowo do szwendania się po leśnych drogach, więc yy, tamte Hondy nie spełniały moich oczekiwań. Tutaj naprawdę jest perfekcja. Honda po prostu w tym zawieszeniu moim zdaniem stanęła na wysokości zadania.
Nie mamy tutaj kopki charakterystycznej dla większości moderów starszych, tylko tutaj mamy już rozrusznik. Dochodzimy, psztyk, motocykl odpala z pierwszego dotknięcia. Jedwabiście, gładko pracuje. Lusterka fajne, designerskie. Niektórzy mo- mogą sobie tutaj próbować popracować nad jego jeszcze elastycznością, zwiększając tylną zębatkę bądź zmniejszając przednią. Można coś pokombinować z tłumikiem, który bardziej, że tak powiem, ten motocykl na pewno ogranicza. Podobno prędkość maksymalna tego motocykla wynosi tam w granicach stu czterdziestu tysięcy, więc no stu czterdziestu kilometrów na godzinę, przepraszam, więc y, można tutaj próbować go zwolnić, wtedy będzie wiadomo silniejszy. No ale tak naprawdę elastyczność na tych biegach jest wystarczająca, czasem może gdzieś po asfalcie się przydać, powiedzmy jakaś tam przelotówka drobna, więc ta prędkość nigdy nam tutaj wyższa nie zawadzi. No ale każdy robi jak lubi, tak jak uważa. Co jeszcze można powiedzieć? Spalanie w tym motocyklu na obecną chwilę yy, po przejechaniu tam dwustu kilometrów, szwendaniu się po lasach, po górkach, jakiś tor zaliczyłem sobie taki delikatny przejazd, to tak naprawdę trzy przecinek dwa na sto kilometrów, więc naprawdę bardzo małe, motor bardzo oszczędny. Jak widać, jeszcze nie został zarejestrowany, bo, no bo po prostu nie jeździ się praktycznie po publicznych drogach, ale na przestrzeni czasu najbliższego miesiąca trzeba będzie to zrobić. Tutaj mamy taki świetny schowek zamykany na kluczyk, gdzie znajdują się jakieś tam, możemy sobie schować jakieś dokumenty, ewentualnie jakieś klucze. Proszę bardzo. Sporo tutaj rzeczy nam wejdzie. Co jeszcze mogę powiedzieć na temat tego motocykla? No, do tej pory nie, nie pojawiło się praktycznie żaden film o tym motocyklu w polskiej wersji językowej, więc postanowiłem chyba być tutaj prekursorem. No i w zasadzie tyle. Motocykl jest jeszcze tutaj niewyposażony w kilka dodatkowych rzeczy. Mianowicie muszę sobie zafundować, no brakło na obecną chwilę funduszy, osłonę pod silnik, bo przydałaby się, żeby nie rysować ramy, nie rysować tutaj silnika. Osłona ramy to jest, uważam, konieczność. Osłona silnika. I druga rzecz, którą sobie muszę zafundować, to oryginalny bagażniczek tutaj taki. No niestety budżet został w tym momencie troszkę nadszarpnięty, więc musimy chwilkę poczekać. No i tak jak wspominałem, cena jakości, cena w stosunku do jakości jest naprawdę dobra. Uważam, że to jest jedna z lepszych pozycji na rynku dla kogoś, kto lubi bardziej taką spokojną jazdę, niekoniecznie jazdę gdzieś tam po torze, typowo do szwendania się po leśnych szutrach, duktach. Motor naprawdę świetnie sobie radzi. Naprawdę przyspieszenia, porównując do posiadanych przeze mnie C R F dwieście pięćdziesiąt wersja X, to ten motor naprawdę świetnie sobie radzi.
Yy, porównałbym te przyspieszenia do takich starszych konstrukcji, jak ktoś jeździł jakimś X T-kiem czy czymś, to tutaj bym powiedział bardzo podobnie. X T pięćset może, yy, tego typu motocykle może miały, wiadomo, z uwagi na wyższą pojemność, nieco wyższy moment obrotowy, ale to, co tutaj się znajduje w tym silniku, to jest zupełnie, w zupełności wystarczające. Z tego, co słyszałem, to yy, przebiegi. Ten silnik powinien bez najmniejszego problemu zrobić przebiegi pomiędzy sto a sto pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, więc to jest tak naprawdę, porównując znów do silników crossowych, to tam podejrzewam trzy cztery remonty silnika. Więc tutaj pierwsza regulacja serwisow-, serwisówka taka to jest pierwsza regulacja zaworów chyba przewidziana po dwunastu tysiącach kilometrów, więc naprawdę można nieźle się tym motocyklem pocieszyć, zanim cokolwiek zaczniemy przy nim robić. Oczywiście trzeba przestrzegać wymian olejów i tak dalej na czas. I cóż, i cieszyć się motocyklem, tak? No nie wiem, cóż bym mógł tutaj więcej powiedzieć. Nie posiadam kamerki takiej, którą bym sobie założył i mógł tutaj pokazać, jak się jeździ tym motocyklem, gdyż nagrywam tylko telefonem, ale proszę mi zaufać, że jeździ się naprawdę wyśmienicie. Moc wystarczająca do jazdy w terenie słabszym, jak i, jak i mniej takim wymagającym terenie. Ale i nawet jak jest jakiś piasek, jakaś powiedzmy pustynia by się trafiła czy coś, spokojnie ten motocykl sobie radzi na tych oponach. I tutaj naprawdę już mocy nie brakuje. W przeciwie-, w przeciwieństwie do dwieście pięćdziesiąt L, gdzie tam moc była wyraźnie po prostu taką piętą achillesową, że brakowało tej mocy, tutaj tej mocy jest naprawdę sporo. Moment obrotowy, który podnieśli tam o kilka newtonometrów i, i te kilka koni, które, które, że tak powiem, przybyło, takie suche dane katalogowe nic do mnie nie przemawiały, ale tutaj mam wyraźno, wyraźne odczucie poprawy mocy w stosunku do, do modelu dwieście pięćdziesiąt i tutaj naprawdę jest czym jechać. Proszę mi zaufać, że to jest motor wart tej ceny i wart zakupu. Obecnie uważam, że jest to obecnie najlepsza oferta na rynku za takie pieniądze, jeżeli mówimy o jeździe typowo leśnej, szutrowej. Spokojnie można tym motocyklem przejechać, bym powiedział, chyba całą Polskę i nie obawiać się o to, że nam się coś stanie, chyba że złapalibyśmy gumę albo coś takiego, ale to już jest niezależne do końca od nas. Siedzenie świetnie wyprofilowane, szerokie tutaj. Spokojnie można sobie drugą osobę włożyć i jakąś drobniejszą traskę odbyć, aczkolwiek na dłuższą metę to po prostu, po prostu może się nie dawać, z racji na to, że to jest motocykl dość słabszy jak na dwie osoby. Podnóżki dla pasażera też są, jak widać. Można sobie zabrać bagażnik. Bagaż można ze sobą zabrać. No i cóż, tyle w zasadzie.
Sprzęgło, aha, jeszcze chciałem powiedzieć sprzęgło. Sprzęgło po prostu pracuje, możemy wciskać. Szkoda, że nie mam długich paznokci, bo mógłbym dosłownie robić to paznokciem. Po prostu płynnie, dosłownie na dotyk. Zbiornik mamy metalowy, myślę, że to w niczym nie przeszkadza. Yy, owiewki, porównując na przykład do jednego z poprzednich motocykli S W M trzysta, gdzie tego motocykla na pewno nie poleciłbym nikomu, bo tam owiewki były niczym ze szkła. Po dotknięciu od razu każda pękała. Tutaj, jak widzimy, zwykłe plastiki, które w Hondzie sprawdzone są od nie wiadomo jakiego czasu, niełamliwe, niekruche, gną się we wszystkie strony. Nie jest to jakieś chińskie badziewie, tylko naprawdę porządny plastik, który też, gdyby nawet coś się wydarzyło, podejrzewam, za niewielkie pieniądze można kupić. Wszystko jest na swoim miejscu, wszystko jest jak trzeba. Silnik chłodzony cieczą, sześciobiegowy. No i jego ergonomia ogólnie jest wyśmienita, jak, jak za tą cenę polecam. Dziękuję.